Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Olympique'em Lyon. Na wstępie proszę Was o zostawienie lajka, suba, dzwonka, komentarza. A my przechodzimy do bardzo ważnego meczu dla nas. Mecz z Borussią Mönchengladbach. Mecz o ćwierćfinał Europa League, czyli Europa League, no. Dzisiaj czeka nas parę ciężkich spotkań. Wyjazd do Paryża. Ale przede wszystkim najważniejszy jest ten puchar. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zagrają rezerwowi dziś, zobaczymy. Wygrywamy 1-0 w tym meczu na własnym stadionie, Adli z golem. Bardzo ważne zwycięstwo. Liczymy na przynajmniej remis w rewanżu. A trzeba tutaj gonić trochę w lidze. Zobaczmy, czy uda się pokonać Girondins Bordeaux. Wygrywamy 2-1. A więc jest forma. To na pewno. I czas na rewanż z Borussią Mönchengladbach. Znowu wyjdą rezerwowi i zobaczmy, czy uda się utrzymać to jednobramkowe prowadzenie, a nawet je podwyższyć. 3-1 wygrywamy. Blas, Adli i Moukoko, a więc nasz niesamowity tercet rezerwowych zapewnia nam awans do ćwierćfinału, a w ćwierćfinale znajduje się Milan, Sporting, Lizbona, my, czyli Olympique Lyon, Leicester City, Roma, Espanyol, Napoli i Tottenham. Najchętniej byśmy trafili na Espanyol albo Sporting, bo fajnie by było w końcu dostać nieco łatwiejszego rywala. Na razie trafiamy samych ciężkich rywali. Trafiamy na Tottenham, więc chyba najgorzej jak mogliśmy. No i niestety nie jest to dobra informacja, więc będziemy musieli znowu się męczyć. Teraz czeka nas mecz z trzecią drużyną w tabeli. Zobaczmy, czy uda nam się pokonać Niceę. Pójść za ciosem. Wygrywamy 4-0, ależ forma naszych. Adeyemi zakończył ten mecz z dubletem. No i ma 16 goli już. No i gonimy PSG. 8 punktów. To PSG chyba zaczęło tam nieco się gubić.
A jeszcze za chwilę czeka nas mecz bezpośredni z nimi, więc możemy znowu ich doskoczyć trochę. Miejmy nadzieję, że tak się stanie, bo to gwarantowałoby naprawdę ciekawą końcówkę tego sezonu. No tutaj w pierwszym meczu oczywiście podstawowy zestaw. Remisuje 1-1. Tutaj już rezerwowy zestaw. I wygrywamy 3-1. Przygotowania do Mistrzostw Świata idą pełną parą. No i właśnie teraz czeka nas mecz z PSG. Mecz, który sobie zagramy. Mecz, który jest dla nas bardzo ważny. Może nam pozwolić uwierzyć, że mistrzostwo jeszcze nie jest przegrane. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Przechodzimy do tego spotkania. Teraz Bamba ma świetną okazję. Bamba. Bamba. Walczy jeszcze Paqueta. War. War do Favre. No i nic z tego. Jest War. War. W polu karnym Ramos wybija na rzut rożny. Jest War jeszcze raz. War, dośrodkowanie. Ale Donnarumma broni. Neymar, Mbappé, Mbappé. 1-0. Jest rzut karny, jest żółta kartka. Zobaczmy, czy Mbappé pokona bramkarza. Trafia idealnie w okno. No nie jesteśmy w stanie rywalizować z PSG. Nie chce mi się już grać. Przegrywamy 3-1. Mbappé nas zdeklasował. I niestety mistrzostwo się oddaliło. No i za chwilę nas jeszcze zwolnią. Zobaczmy, czy uda się tutaj coś wykombinować ze Spursami na wyjeździe. Wygrywamy 3-0. Bamba z dubletem, Paqueta z golem jednym. I wygrywamy z Tottenhamem. Kto by się tego spodziewał? Zobaczmy, czy w lidze uda się również wygrać. Też 3-0, Adeyemi tym razem z dubletem. Zobaczmy, czy tym razem wyjdziemy rezerwowym składem, czy uda się pokonać ten Tottenham. Awansowaliśmy dalej, to jest najważniejsze. Frankowski z golem na 2-1, a więc dał nieco spokoju. I awansowaliśmy do półfinału, to jest bardzo ważne, bo musimy wygrać ten puchar.
Tutaj liczymy na zwycięstwo w lidze. Remis 1-1 niestety tylko z Lille. Czy uda się wygrać z Lille? Też 2-2. Niestety znowu tracimy punkty. Czy uda się pokonać jedną z ostatnich drużyn w tabeli? Tak, udaje się. Rezerwowi dają radę. Wygrywamy 2-0. I półfinał z Napoli przyjdzie nam grać. Zobaczmy, czy podstawowy skład da radę z Napoli. Wygrywamy 2-1 na wyjeździe. Bardzo ważne zwycięstwo. Ale rewanż nadal będzie bardzo ciekawy. Tangaju wyleczył kontuzję. Tutaj rezerwowi stawiamy wszystko na jedną kartę, stawiamy wszystko na ten puchar. Tu niech grają już rezerwowi, ale i tak wygrywamy. <clears throat> Zostaliśmy nagrodzeni nagrodą menadżera miesiąca. Mimo to w Olimpiku i tak są z nas niezadowoleni. I zobaczmy, jak to wyjdzie przed tym rewanżem. Najmocniejszy skład. Wygrywamy 2-0, meldujemy się w finale. Paqueta z dubletem daje nam awans. A w finale z Leicester City. Możemy jeszcze stracić wicemistrzostwo, ale wygrywamy, a Demi ładuje te bramki w lidze bardzo ładnie. Niestety królem strzelców nie będzie, ale zawsze coś. Już to wicemistrzostwo jest raczej zapewnione. Wygrywamy znowu, Adeyemi z dubletem mógł mieć nawet 3 bramki. Jeszcze stwierdził, że będzie walczył w tej końcówce. Ale to są 4 gole do liderów 2. No ale tutaj już bez szans. Wicemistrzostwo pewne, wszystko pewne, więc pozostaje nam przesymulować ten mecz ostatni. Derby Olympique, ale rezerwowym całkowicie składem wychodzimy na nie, żeby podstawowy skład był jak najbardziej wypoczęty na finał. A tu i tak wygrywamy. Marcus, nie no, nie Marcus, tylko po prostu Thuram zdobył bramkę na wagę zwycięstwa.
tego ostatniego meczu sezonu ligowego. A tu tak naprawdę chyba zaważą się losy naszej kadencji dalszej. Czy będziemy mieli możliwość w następnym sezonie powalczyć o mistrzostwo kraju? Też uważam, że to będzie naprawdę bardzo trudne mimo wszystko, mimo że ta kadra się rozwija i jest coraz lepsza. Tak będzie naprawdę bardzo ciężko o zdobycie tytułu mistrzowskiego z PSG. No dobrze, tym meczem zakończymy ten odcinek i ten sezon. Skład jest jaki jest. Jest najmocniejszy, jaki możemy wystawić. Może tylko Moukoko sobie tu wyjdzie. I Adli, bo to ich rozgrywki są. I w ten sposób wyjdziemy na mecz z Leicester. Drożny dla Leicester City. Zobaczmy, czy coś z tego będzie, ale kiepskie to dośrodkowanie, ale jeszcze jest szansa na strzał z dystansu. No, Leicester od początku bardzo agresywnie nas przycisnęło, ale wychodzimy na razie z opresji. Adli ładnie wypuścił Pedrassę. Jest piekielnie szybki. Pedrassa dośrodkowanie, ale do nikogo trochę. Adli rozpędził się. Adli, ale co on tu kombinuje? Nie ma za bardzo z kim grać. Moukoko, Moukoko nie trafia, broni bramkarz. Jeszcze Pedrassa. Znowu Moukoko. Moukoko, niepotrzebny ten wślizg. I przegrywamy 1-0 w tym finale po Goldaki. Niestety. Trzeba odrabiać straty. Cherki. Ładnie wchodzi w pole karne, ale Paqueta, co on wymyśli? Pedrassa, dośrodkowanie, ale do nikogo to dośrodkowanie. Paqueta, Moukoko. Pedrassa, Pedrassa wchodzi w pole karne, ale nic z tego. Koniec pierwszej połowy. Przegrywamy 1-0. Fatalny jest to mecz w naszym wykonaniu. Jeszcze raz Cherki, Moukoko. Cherki. Moukoko, Moukoko strzela! Ale broni BJ Lowe.
Adli, to jest ta szansa chyba Adli. Adli, Owar. Nie wykorzystuje tego. Owar. A teraz nic z tego. Owar. Co wymyśli Francuz? Owar. Do Adliego, Adli, to jest 1-1. No ten mecz w ogóle nam się nie układa, ale trafiamy. Trafiamy, wyrównujemy. Nie miałem pojęcia, co zrobić w tej sytuacji, ale Adli jakoś tam otworzył to pole tam. Wykorzystał tę sytuację, że jakimś cudem tam nie było obrońców. Zabrał tych obrońców chyba Lucas Paqueta, bo kto by inny. Kapitalnie zabrał tego obrońcę. I Adli musiał to wykorzystać. Daka ładuje na 2-1. Tragedia. Adeyemi. Adeyemi schodzi. Adeyemi strzela, broni bramkarz. No to jest niepojęte. Bamba. Bamba strzela, znowu broni bramkarz. Bamba. Luke. Jakie Luke? Moukoko oczywiście trafia na 2-2. Co tu się wydarzyło? Aż za nie mówiłem. Nie wiedziałem, co mam zrobić. Ależ tutaj zamieszanie było. Co to jest za mecz? Moukoko trafia na 2-2. Bamba z asystą. Wracamy do gry. Wszystko zapowiada dogrywkę, ale będziemy walczyć do końca. Berardi. Daka. Daka, no nie. Dobrze. Koniec, mamy dogrywkę w tym finale. A więc będą jeszcze emocje. Która kapitalna piłka do Adeyemiego. Co zrobi Niemiec? Adeyemi strzela, ale obok bramki. Szkoda bardzo tej sytuacji. Leicester w ataku. Co tu się wydarzy? Jest 3-2 dla Leicester. Dramat. Iheanacho. Teraz Pedrassa. Wchodzi w pole karne Pedrassa, ale podanie do nikogo. Adeyemi uratuje tą piłkę. Adeyemi. Adeyemi.
Teraz Adeyemi wypuszczony, Adeyemi. Adeyemi strzelaj, to jest gol! 3-3! Ależ walka do samego końca. Karim Adeyemi trafia na 3-3 w tym finale. Cóż za ważne trafienie. Ale czemu nie możemy ani razu w tym meczu prowadzić? My. Cały czas odrabiamy straty. Trzeci raz odrabiamy straty. Wybijamy tą piłkę. Koniec, będą rzuty karne niestety. Ale będzie się działo w tych rzutach karnych. Vardy kontra Lopez. Vardy kapitalnie. Moukoko. Ładnie trafia. 1-1. Berardi. Dobrze broni Lopez. Bamba. Trafia. 2-1. Under. Broni Lopez po raz drugi. Czyżby to był bohater tych rzutów karnych? Ludwik Blas. Nie trafia. Iheanacho. Iheanacho słupek! I Thuram ma szansę zakończyć te jedenastki. Trafia! Wygrywamy to trofeum. Wygrywamy 3-1 w rzutach karnych. Zdobywamy pierwsze trofeum. Ale bramkarz mógł to wyjąć. Thuram bohaterem, ale przede wszystkim Lopez, który obronił dwie jedenastki. Leicester w tym meczu prowadziło 3 razy, 3 razy straciło to prowadzenie. To jest niesamowite. Pokazaliśmy niesamowitego ducha walki i że się nie poddajemy do końca.
I czekamy, aż nasz kapitan Lopez, który był bohaterem tych rzutów karnych, podniesie to trofeum. Podniósł. Zdobywamy pierwsze trofeum w tej karierze. Bardzo ważne. Być może da nam utrzymanie się w pracy w Olympiku Lyon. Albo i nie. Ale o tym dowiecie się w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Jeśli wam się podobał, zostawcie lajka, suba i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!